Witaj, tu Edu Podcast by Beauty Forum. Słuchasz i wiesz więcej. Odcinek jedenasty. Egzosomy. Kosmetologia nowej ery. Dzisiejszą porcję wiedzy przygotowała dla Ciebie magister Claudia Musiał, która jest specjalistką kosmetologii bioestetycznej, trycholożką, wykładowczynią akademicką, doktorantką nauk medycznych Wydziału Lekarskiego Gdańskiego Uniwersytetu Medycznego, autorką publikacji naukowych o zasięgu międzynarodowym z listy filadelfijskiej z dziedziny biologii, chemii medycznej, onkologii eksperymentalnej, kosmetologii oraz trychologii. Egzosomy to pęcherzyki zewnątrzkomórkowe mierzone w skali nano, pochodzące z komórek macierzystych, które zawierają takie składniki jak kwasy nukleinowe, białka i lipidy. Główną funkcją egzosomów jest komunikacja międzykomórkowa, zarówno z komórkami sąsiednimi, jak i odległymi. Jak wskazują źródła, rozwój skóry z patologicznego i fizjologicznego punktu widzenia koordynowany jest za pośrednictwem egzosomów. W medycynie stosowane są od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, czego przykładem jest wykorzystanie egzosomów jako nośników środków leczniczych. Znając powyższe opowieści, można wnioskować, że egzosomy stanowią nową potencjalną opcję terapeutyczną w kosmetologii, trychologii, dermatologii i medycynie estetycznej. Jak wiemy, czynniki ekspozomalne, przedstawione na łamach książki Rola komórek macierzystych we współczesnej medycynie estetycznej i kosmetologii autorstwa Claudii Musiał w postaci holistycznego koła zdrowia skóry, takie jak zanieczyszczenia środowiskowe, ekspozycja na promieniowanie ultrafioletowe czy mikroorganizmy, co prowadzi do dysbiozy mikrobiomu skóry, wywołują procesy niepożądane w postaci indukcji stanów zapalnych skóry. Kolejno prowadzi to do powstania reaktywnych form tlenu i azotu. Jednym z rozwiązań może być pielęgnacja skóry oparta na bazie ekstraktów z roślinnych komórek macierzystych bądź egzosomów pochodzenia roślinnego. To właśnie w egzosomach pochodzenia roślinnego zawarta jest część substancji aktywnych znajdujących zastosowanie w pielęgnacji skóry. Powyższe substancje aktywne bogate są w wiele związków przeciwutleniających w postaci związków fenolowych czy antocyjanin, które wykazują silne działanie przeciwzapalne, jak również neutralizujące reaktywne formy azotu i tlenu. Przykład mogą stanowić egzosomy pochodzące z roślinnych komórek macierzystych róży, Rosa S P P, które uzyskuje się dzięki zastosowaniu procesów biotechnologicznych bezpośrednio z liści lub zarodków róży. W tym celu przeprowadza się także hodowanie komórek kalusa drogą laboratoryjną.
Egzosomy pochodzenia roślinnego znajdują zastosowanie w medycynie estetycznej tuż obok egzosomów pochodzących z mezenchymalnych komórek macierzystych tkanki tłuszczowej. Jak wskazują dostępne dane naukowe, egzosomy wykazują silne właściwości regeneracyjne, aktywujące syntezę kolagenu i elastyny, poprawę procesu gojenia się ran, odbudowę bariery skórnej w przypadku egzemy, działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne oraz wspierające prawidłowy cykl wzrostu włosów. Znajdują zastosowanie zarówno w celach diagnostycznych, jak i terapeutycznych, w formie miejscowej oraz iniekcyjnej. Oczy świata medycyny i kosmetologii zwrócone są na indukcję procesów regeneracyjnych dzięki wykorzystaniu mechanizmów biotechnologicznych. Połączenie natury i nauki oraz postępy związane z tą ostatnią prowadzą do poznania nowych możliwości radzenia sobie z problemami estetycznymi. Przyszłość dermatologii i kosmetologii zaczyna się właśnie teraz. Do usłyszenia. Czytał Jakub Kondrat.